Prokuratura Rejonowa w Zgorzelcu prowadzi postępowanie w sprawie narażenia na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia w związku z tragicznym zdarzeniem, do jakiego doszło 2 stycznia tego roku w jednym z mieszkań na terenie Zgorzelca. Wówczas to znajdujące się tam 7-tygodniowe niemowlę zostało pogryzione przez psa typu bulterier. W mieszkaniu znajdowali się również rodzice dziewczynki, którzy natychmiast wezwali pogotowie ratunkowe. Pierwsze czynności reanimacyjne podejmowane były już po przyjeździe na miejsce ratowników medycznych. One były następnie kontynuowane w karetce oraz w szpitalu. Niestety życia dziecka nie udało się uratować. Jeszcze w dniu zdarzenia w godzinach wieczornych na miejscu, a więc w tym mieszkaniu, pracował prokurator z prokuratury rejonowej w Zgorzelcu oraz funkcjonariusze policji, w tym komendant powiatowy policji, którzy zabezpieczali ślady, przeprowadzali czynności dowodowe, przesłuchiwali pierwszych świadków. Dzisiaj zostanie przeprowadzona sekcja zwłok pokrzywdzonej dziewczynki. Na tym etapie postępowanie prowadzone jest w sprawie bezpośredniego narażenia na niebezpieczeństwo utraty życia lub zdrowia. Do tej pory nikomu w ramach tego postępowania prowadzonego przez prokuraturę nie zostały przedstawione zarzuty, a policja i prokuratura gromadzi materiał dowodowy. Przesłuchiwani są świadkowie. Tak jak wskazałem, przeprowadzona będzie sekcja zwłok dziecka, wydana będzie opinia z zakresu medycyny sądowej, a także poddany obserwacji zostanie pies, który został na ten moment zatrzymany w schronisku.